Słucham, ktoś ma już kolejne pytanie.
A drugie to jak można ten... Co trzeba ćwiczyć, by być dobrym?
Co trzeba zrobić, Sławek, żeby dojść do poziomu ekstraklasowego, zawodowego?
Trzeba poświęcać dużo wolnego czasu na to, żeby trenować. Często są to wyrzeczenia. Patrzysz, jak twoi koledzy idą na biwaki pod namiot, a ty jedziesz z kolegami na obóz koszykarski. Dużo wyrzeczeń, poświęceń, wolnego czasu, żeby doskonalić każdy element. Po prostu to jest dużo przyjemności, ale też dużo wyrzeczeń. Tak, mamy trening zazwyczaj rano od 10 do 12. Potem mamy czas wolny, następny trening od 18 do 20, także jeżeli chodzi o rytm dnia, to mamy zagwarantowane wszystko. Musimy zachowywać odstępy czasowe, żeby nie przyjść na trening z pełnym żołądkiem, no bo wiadomo, że biega się wtedy ciężej i można zostawić coś na parkiecie po sobie. Ale rzeczywiście zwracam uwagę, żeby to było zdrowe, smaczne i żeby wchłaniało się szybko w organizm, a nie jakieś... No nie jemy takich śmieci po fast foodów, chipsów. Staramy się raczej tego unikać.
Ta osoba w pozycji koszykarskiej, aż inny zawodnik go uratuje. A ratuje tą osobę poprzez przekozłowanie mu między nogami piłki.
Robienie siatki tak zwane.
Jasne? Tak jest. Mamy naszego Berta, proszę. Rozbiegamy się po całym boisku.
Dzisiaj przeprowadziliście trening w szkole podstawowej w Władysławowie. Jak wrażenia?
Świetna akcja, zawsze lubię takie przyjazdy do dzieci, które bardzo się cieszą, entuzjastycznie nas zawsze witają. Super zabawa, dzieci nie dość, że bawią się świetnie, to jeszcze spotykają powiedzmy kogoś, kogo mogą widzieć czy w telewizji, czy na parkietach razem z rodzicami, kiedy przychodzą na mecz. Super zabawa.
Dzieci we Władysławowie pytali najczęściej o?
O nasze żywienie. Dziwne, bo pytają pewnie przez to, że w sklepikach nie ma już tych fast foodów typu chipsy i tak dalej. Pytali, czy my takie rzeczy jemy. No, oczywiście wiadomo, że czasem się coś takiego zje.
Jeśli chodzi o samą akcję i sam trening, jak oceniasz tutaj kondycję fizyczną naszych uczniów?
Chłopaki, tutaj była grupa akurat właśnie chłopców. Widać było, że ćwiczą dopiero od roku, ale rzeczywiście mieli dość swobodnie kozłowali, z rzutem nie mieli kłopotu. Dwutakt, takie podstawy koszykarskie widać, że już mają za sobą.
Jak można zachęcić młodych ludzi do grania w koszykówkę?
Przede wszystkim pokazać im, że to nie tylko ciężkie treningi, ale fajna zabawa, spotyka się ze znajomymi. Dziewczyny lubią, mam nadzieję, koszykarzy, także nic, tylko zachęcać ich do uprawiania tego sportu.
Dobra. Uwaga! Teraz nasi koszykarze usiądą sobie tam na ławeczce.
To Paweł, możesz napisać numer telefonu na odwrocie.